Jest to wielkie wyróżnienie, dla, ale tak jak mówiłam, to nie jest nagroda tylko dla mnie. Oczywiście ja ją odbieram w imieniu wszystkich osób, które były zaangażowane w budowę hospicjum. I tak jak powiedział pan e, prezes, e, że to był proces, który trwał bardzo długo, e, ponieważ no, od, od, pierwszych pomy- od pierwszego pomysłu do realizacji minęło praktycznie pięć lat, ale e, jak już e, budowa ruszyła, to już było wiadomo, że to się nie zatrzyma. Nie było możliwości, żeby tego dokonała jedna osoba. I pamiętajmy, że to się wszystko dokonało dzięki oczywiście pracy wolontariuszy, którzy chodzili, zbierali, namawiali, ale również z udziałem miasta. I tutaj wielkie podziękowania dla pana prezydenta Rafała Rokaszewicza, ponieważ bez jego zaangażowania, bez zaangażowania radnych miejskich naszego hospicjum by nie było. Mamy nadzieję, że niedługo dokończymy budowę hospicjum, że powstanie czwarte skrzydło, kolejne dwadzieścia łóżek dla pacjentów i będą nasi pacjenci e, mogli tutaj spokojnie przebywać, nie będą musieli czekać na miejsce.
Tarcza Świętego Floriana nawiązuje oczywiście do maja, do święta Hutnika, a Głogów, Huta, wszystko się ze sobą spaja. Tarcza, bo przecież tutaj wszyscy walczą jak żołnierze, jak rycerze o każdy dzień, o podopiecznych. Stąd zrodził się taki pomysł. Przyjąłem przewodniczenie kapituły z wielką radością, tym bardziej, że pierwsza tarcza trafiła do Oli. O Oli zasługach nie trzeba nikomu przypominać. Bardzo się cieszę, że to dzisiejsze święto hospicyjne było właśnie też okraszone tym wyróżnieniem szczególnym właśnie za zasługi. Myślę, że cyklicznie już co roku ktoś będzie otrzymywał taką tarczę.
Pani Ola, Ola, pan prezydent, który właściwie ta dwójka tak strasznie dużo się napracowała przy tym, żeby to hospicjum powstało i teraz, żeby już od ponad roku tak wspaniale funkcjonowało. My jako K G H M mamy troszeczkę spóźnienie w tym zakresie, nieduże i mamy wiele do nadrobienia, ale pani Oli, całemu personelowi medycznemu chciałem serdecznie podziękować, pogratulować, przede wszystkim z okazji ich święta, ale też za ich codzienną pracę. Ogromny wysiłek i może za, na wesoło to jest za dużo powiedziane, ale tu się odchodzi bardzo godnie i w bardzo dobrej atmosferze.